Wow, Sinaki. Sinaki.
Teraz ja, moja kolej, w głowie tylko olej, a ty tutaj, brachu, mi czarne wino polej. Sobie feeling this music and my brother, a ja sobie tutaj bardzo szybko, kurde, jadę. A ty na śniadanie sobie wpierdzielasz roladę. A ja sobie w przyszłości chciałbym odwiedzić Kanadę. Kanadę. Kanadę.
Wszyscy bijają, nie wiedzą, o co chodzi. On na samochodzie jak nakręcony samochodzik. My tutaj latamy sobie, zioła nie jaramy. Jesteśmy przez fany nazywani good boyami, ale my nie latamy za nazwami. My za hajsem i za wspomnieniami, a mi wszyscy bijają, nie wiedzą, o co chodzi. On na samochodzie jak nakręcony samochodzik. My tutaj latamy sobie, zioła nie jaramy. Jesteśmy przez fany nazywani good boyami.
Ale my nie latamy za nazwami. My za hajsem i za wspomnieniami. Ami.
Za niedługo plaża whisky, moja panna. Czeka na mnie już przygotowana wanna. Na sobie mam pasek, a na nodze Jordana. Ona na mnie patrzy, jakby była zakochana. Ej, każda na mnie patrzy, jak se wbijam tutaj. I don't have a problem, I'm a the big szczupak. I like you, but you don't like me. Razem déjà vu, zaraz tu rozwalę drzwi, bo to nie jest liczba pi. Wszyscy bijają, nie wiedzą, o co chodzi. On na samochodzie jak nakręcony samochodzik. My tutaj latamy sobie, zioła nie jaramy. Jesteśmy przez fany nazywani good boyami, ale my nie latamy za nazwami. My za hajsem i za wspomnieniami, a mi wszyscy bijają, nie wiedzą, o co chodzi. On na samochodzie jak nakręcony samochodzik. My tutaj latamy sobie, zioła nie jaramy. Jesteśmy przez fany nazywani good boyami.
Ale my nie latamy za nazwami. My za hajsem i za wspomnieniami. Ami.